Siemanko, ja jestem Tritsus i w dzisiejszym odcinku jestem razem z Nubkiem tutaj, ponieważ zobaczcie, grałem specjalnie datapacka, który daje Baby Mode, czyli najłatwiejszy mod minecraftowy. No i ja już go nagrywałem kiedyś, ale dzisiaj, jako że jest ze mną Nubek, który słabo gra w Minecrafta, no a chcemy przejść razem speedruna, no to wgrałem właśnie takiego e, moda. Ej, Nubek!
Tak, hejka, co tam?
Hejka, słuchaj, e, chodź za mną, ja ci pokażę ogólnie, na czym polega ten datapack. I na początku musimy ściąć sobie troszkę drewna obydwaj. Dawaj, ty ścinasz drewno, ja ścinam drewno.
Ścinam, ścinam, ścinam.
E, I potrzebujesz trzech kawałków drewna, dlatego że to jest bardzo, bardzo ważne. A ja, widzowie, potrzebuję trzech łapek w górę, więc teraz zostawcie łapkę w górę e, i potrzebuję także jednego dodatkowego suba w tym filmiku, więc mam nadzieję, że chociaż jedna osoba zasubskrybuje mój kanał, bo wtedy to będzie naprawdę bardzo fajne i będę miał tyle subów, ile bym chciał. E, dobra, i teraz Nubek, słuchaj. Musimy stworzyć ej, e, tutaj, o zobacz, musimy stworzyć sobie rzeczy, crafting table i stwórz sobie także wooden pickaxe.
Mam trzy drewna. Wooden pickaxe? Okej.
No, pickaxe się robi, wiesz, dwa e, patyki, trzy drewienka i, i ci działa.
Zrobiłem, mam.
I
Wow! Efekty ma od razu!
on jest od razu zenchantowany, dokładnie. I tutaj, jeżeli sobie zejdziesz teraz, to panato, panato. Czy ty to widzisz?
Idę w dół! Diamenty mam!
Co?
Jo! Mam diamenty!
Nubek pierwszy raz znalazł diaksy w Minecrafcie, co jest? Jakie to uczucie?
Super!
A gdzie ty poszedłeś?
Mogę tak...
Czemu ty się kopiesz w dół?
Bo idę do... na dole, diamentów więcej szukać.
Ale tutaj nie musisz iść na dole, bo wszędzie jest tyle samo diamentów, bo ci wypadają normalnie z kamienia wszystkie diaksy.
I zrobię sobie diamentowy kilof już.
No, ja też sobie robię diamentowy kilof, dlatego żeby było dużo, dużo szybciej, bo mi się po prostu nie chce długo grać dzisiaj w Minecrafta, tylko chce mi się szybko zrobić speedrun, wiesz, w dziesięć minut i mieć rozwalonego smoka. I tutaj, o.
Idę do ciebie do góry, skoro tak.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, ja tutaj sobie zrobię jeszcze jakieś tylko, o, jeszcze się przydadzą jakieś właśnie pochodnie. Teraz sobie kopiemy, musimy znaleźć sobie diamenty oraz neteryt, dlatego że jak znajdziemy neteryt, to od razu będziemy mogli sobie zrobić z niego zbrojkę enchantowaną neterytową i to będzie dzięki temu bardzo, ale to bardzo łatwe.
O! Mam netherite scrap już jeden.
No to dawaj, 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 bo musimy znaleźć sobie jeszcze więcej neterytowych sk- e, skrapów i to będzie wtedy bardzo łatwe. Dobra.
Już dwa mam.
Nie no, Nubek, ty jesteś dzisiaj chyba pro w tym odcinku.
Siedem diamentów już.
A, ja mam dziesięć, zarąbiście, to dawaj, jeszcze chwilę pokopiemy i robimy sobie od razu diamentowe zbrojki. Ej, dobra, Nubek, nie wiem jak ty, ale ja już ogólnie mam tyle e, diamentów wszystkiego, że mogę sobie zrobić całego diamentowego seta.
Ja mam szesnaście.
Ciemno na dworze, a ja się w ogóle nie boję.
Ja mam osiemnaście diamentów.
Co? osiemnaście diamentów masz? No to dawaj, jeszcze kilka i zaraz mnie dogonisz. Okej, dobra, tutaj mamy sobie to. I teraz Trzeba zrobić tak. A nie, najpierw trzeba to zenchantować. I noobek, ogólnie wszystko, co tylko sobie włożysz do ręki w Minecrafcie, od razu jest, uwaga, zenchantowane. Patrzcie, widzieliście, jaki to jest szybki enchant?
Wow, właśnie widzę. Mam już, mam już leggings, mam już spodenki i klatę.
I teraz trzeba zrobić... Nice, dobra, a ja sobie robię tymczasem odrobinę neterytu, dlatego że chciałbym sobie teraz połączyć neteryt ze zbrojką. Dobra, to tak, teraz robię ten specjalny stół do łączenia neterytowych rzeczy i uwaga, uwaga ludzie, teraz możemy w takim razie sobie zrobić wszystko neterytowe. Epicko, epicko, dobra, uwaga. Druga rzecz neterytowa, trzecia rzecz neterytowa i czwarta rzecz neterytowa. Normalnie trzeba grać kilka godzin, a ja to zrobiłem w pięć minut.
Wow.
Ej, to jest epickie, ja już mogę ze smokiem walczyć.
A masz ten stół tam u siebie?
Co?
Masz ten stół tam u siebie? To zaraz przyjdę.
Mam na górze, mam na górze ten stół, który możesz sobie zenchantować zbrojkę, więc zapraszam noobek na górę i będziesz sobie mógł także zenchantować.
Dobra, mam siedem neteritu, to powinno starczyć już, nie?
No pewnie, że tak, dawaj. Uwaga, mieczyk, bardzo dobre, bardzo dobre rzeczy mam. Zobaczymy, jakie enchanty nam się trafią w mieczyku i w tej siekierce. Dobra, uwaga. Pyk, zenchantowane. I w siekierce mamy efektywność pięć, unbreaking, sharpness mamy na siekierce pięć i fortunka, a na mieczu unbreaking, mending, sharpness, fire aspect i looting. O kurde, czyli możemy walnąć najpierw mieczem, żeby podpalić, a potem walnąć siekierką, żeby bardzo duży damage'a zadać. Oh man. Ej, ty mi nic nie zadajesz!
Jak to? A jak ty zenchantowałeś rzeczy?
Co?
Jak ty zenchantowałeś rzeczy jeszcze lepiej?
A jak to? A ty też masz zenchantowane. E, dobra, wiesz co, nie bijmy się może, bo chcemy wygrać Minecrafta, a nie się porozwalać jako dwa zenchantowane neterytowo prosy.
Nie mam, nie mam jedzenia.
Tak, dzisiaj noobek też jest pro na tym trybie.
Portal!
O, szkie- patrz, widziałeś to?
Portal tu jest! Co?
No wszystkie mopki, jakie nam się trafią teraz w nocy, są rozwalane po prostu. Co jest?
Jak zabija...
Co jest? Ty odradzasz świnie!
Ale mam żorcia!
Świnia się zawsze odradza, zobaczcie! Nie trzeba robić farmy, dlatego że wszystko, co rozwalicie, to wam wypada kolejne zwierzak, zwierzaki cały czas.
Dobra.
Co jest? Ej, zobacz! Jak staje na lawie, to się robi obsydian. Więc mamy od razu z lawy zrobiony obsydian, a on się kopie w sekundę.
Wow!
Więc dzięki temu możemy bardzo, bardzo szybko zrobić sobie portal do Netheru i jest to mega, mega łatwe. Więc za chwilę będziemy w Netherze, a potem to już tylko end, a smoka łatwo rozwalimy z takim ekwipunkiem. Eee, czy to już można odpalać?
Tak.
Tak, mamy to, dawaj. Chodź, idziemy teraz w takim razie do Netheru. Woo! Eee,
A ja już mam... O, co? Dobra, wracamy, bo już mam itemy.
co, już mamy itemy? Już możemy szukać teraz endu? Naprawdę to jest aż tak łatwe?
Tak. Mam czterdzieści osiem tych perełek takich, Eye of Ender.
Nice, dobra, to teraz czekaj.
Dobra, podchodzę. Zabijam każde moby.
No wiem, bo jesteś taki dobry, jesteś taki dobry w Minecrafta, noobek, że wszystko rozwalasz.
Gdzie musimy iść? Idziemy tam.
Do przodu.
Ej, cały czas wszyscy są przez nas rozwalani, ale mieliśmy farta, że znaleźliśmy tamten portal w ogóle. E, a na końcu, wiesz co, noobek, skoro jesteśmy tacy mocni, no to musimy zobaczyć, kto jest lepszy na tej wersji gry.
Okej, dobra. Lecimy po smoka. Gdzie to jest?
Idziemy cały czas, puszczamy te... O, ej, widziałeś to?
O!
To jest tutaj, to jest tutaj, musimy się wkopać.
Tak, spada w dół.
Okej, uwaga.
Siu!
Let's go!
Będę pierwszy.
Idziemy, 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 idziemy.
O, mam, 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 mam. Jestem.
O, ja też jestem! Teraz musimy znaleźć tylko portal. Mopki tutaj, o nie, wszystkie mopki są rozwalane przez nas automatycznie. Jakie to jest łatwe. Ej, noobek, masz drewno?
Mam jedno.
O nie, mi potrzebne jest więcej niż jedno. Dobra, noobek, już jestem. Zrobiłem sobie neterytowy kilof tylko. To co, teraz? O nie, gdzie może być ten portal do endu? Ej, on powinien także być łatwiejszy do szukania, bo to jest baby mod, a my już nie możemy go znaleźć od dziesięciu sekund. Ile my mamy się kopać niby? Ty wiesz, gdzie ja jestem? Widzisz mnie gdzieś? Mój nick albo coś?
No właśnie nie widzę.
O, dobra, to czekaj, poczekam na ciebie tutaj, aż mnie znajdziesz. Chodź za mną. Tutaj, uwaga, uwaga.
Idę.
Gdzie to może być, no? O, tu jest jakieś zejście. Jest! Jest portal do endu!
O, mam.
Uuu, zarąbiście, znaleźliśmy go, jesteśmy tak szybcy. Okej, odpalony. O, noobek, już wpadłeś? Co?
Gdzie jest smok?
Chwila, czy ty rozwaliłeś Ender Dragona? Ty rozwaliłeś Ender Dragona, noobek, sam!
A... Naprawdę?
Tylko to, że weszliśmy, e, sprawiło, że został on rozwalony, więc wygraliśmy Minecrafta. W takim razie pora na to, żebyśmy się ze sobą zmierzyli. Dawaj, noobek. Aaaa! Ej, noobek, nie możesz spamować mieczem. O nie, prawie mnie rozwaliłeś, co jest? Ty jesteś król, o nie. Udało mi się uciec i sobie zrespiłem H P.
O, nie mogę cię trafić.
Dobra, o.
Nie mogę, nie mogę cię trafić.
O nie.
Gdzie jesteś?
Ała, ej, czemu ja ci nic nie zadaję? Chyba nuby mają dodatkowe tutaj jakieś kurcze specjalne umie-, Ej, co jest? Patrzcie! Noobek jest niezniszczalny na tym trybie. What? Nubka się nie da rozwalić. Dobra, noobek, wiesz co? Chodź, wracamy do zwykłego świata. To dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Powiedzcie mi, czy noobek sobie dobrze poradził na tym trybie dzisiaj w Minecrafcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. To na tyle. Na razie. Trz.